W zamkniętych książkach zamknięte serca.
Bajki zamknięte, na nie mam czasu. Samotny cesarz, uśpiony słowik i krasnoludki, i włazu.
Cesarz, uśpiony słowik.
Kto ich obudzi, kto uratuje? Każdy, kto książkę zacznie czytać, oni czekają.
Chcą wyjść do dzieci, nie chcą
Nie chcą już dłużej kurzem oddychać. Cała Polska czyta dzieciom z wieczora i z rana. Cała Polska czyta dzieciom, bo Polska to mama.
Cała Polska czyta dzieciom, szy jak szacunek.
Cała Polska czyta dzieciom, P jak przyjaźń. Cała Polska czyta dzieciom, my jak mądrość. Cała Polska czyta dzieciom, O jak odpowiedzialność.
Cała Polska czyta dzieciom, U jak uczciwość.
Cała Polska czyta dzieciom, Ż jak życzliwość. Cała Polska czyta dzieciom, P jak pokojowość.
Uczuć i liter, wyobraźni nitka płocha. Cała Polska czyta dzieciom, bo Polska je kocha. W otwartych książkach, otwarte serca.
Cieszą się z nami kartki skrzydlate.
Dzieci tak lubią, że bajki lubią,
gdy są czytane przez tatę. Oh, yeah. A potem nocą we śnie przychodzi.